Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Rafał Baran z Życia na Filipinach. Słuchajcie, dzisiaj jest sobota, dzień wolny od pracy, odpoczywamy razem z Krystyną, z Emilią i razem z naszymi znajomymi i odwiedzamy całkowicie nowe miejsce, które jest po części związane z naszym przyszłym biznesem tutaj w Dumaguete. Zapraszam. Jak już pewnie kilkukrotnie widzieliście na tym kanale, w przyszłości otwieramy nasze korty do pickleballa. Tak, takiego nowego sportu, który też będzie wytłumaczony dokładnie, jak się gra w jednym z kolejnych odcinków, jak tylko nasze korty zostaną otwarte. Bo na razie niestety cała tam budowa dalej trwa i przez pogodę i przez inne warunki no troszkę to się wszystko wydłuża. Ale jesteśmy na to przygotowani, bo to są Filipiny i tutaj to tak zawsze wygląda. Ale nie będzie dzisiaj o naszej budowie, a będzie o innym miejscu, ponieważ jesteśmy w nowo otwartym miejscu, które też jest związane właśnie z pickleballem, z tym sportem. I jest to Burn Room Pickleball. Burn Room, czyli palący pokój, tak by to można było nazwać, korty, które naprawdę zostały zrobione po mistrzowsku i bardzo mi się podoba to miejsce, bardzo mi się podoba ten projekt. Zobaczcie, tak to wygląda tutaj. Zaraz Wam pokażę wszystkie szczegóły.
Need to go somewhere. I'm fading in the air. Can't find myself down there. I need to go somewhere. To run away. Oh, to run away. Oh, to run away. Oh, to run away. To run away, to run away.
Burn Room to na początku to była siłownia otwarta w jednym miejscu w Dumaguete. I ja ją bardzo dobrze pamiętam, ponieważ ponad rok czasu temu tam zaczynałem swoją przygodę właśnie z siłownią. Tam chodziłem pierwszy raz. Tam tylko był jeden i wyłącznie wielki problem, ponieważ ta siłownia była otwarta tylko do godziny 9 wieczorem, więc akurat musiałem z niej zrezygnować i przeniosłem się w całkowicie inne miejsce, które było otwarte 24 godziny, no i też było tak naprawdę bliżej mojego domu, więc po prostu mi tam było wygodniej jeździć. Później właściciel tej siłowni otworzył drugą siłownię w Dumaguete, jeszcze bliżej naszego domu, no ale tam też do 9 jest otwarta. Więc ja tak mówię, nie korzystam z tej akurat siłowni. No ale teraz wpadł na pomysł, tak jak wszyscy w Dumaguete, bo mówiłem wam, że bardzo dużo kortów powstaje tutaj u nas w Dumaguete i otworzył właśnie te korty do pickleballa, które są po prostu przepiękne.
Słuchajcie, są to 4 korty kryte. Niesamowicie pięknie zrobione. Dosłownie otwarte parę dni temu. Nie wiem, ile tutaj zostało wydanych pieniędzy, ale wydaje mi się, że bardzo dużo. Oprócz tych 4 kortów, tutaj akurat nasi znajomi sobie grają, to tak samo jest bardzo duży parking, jest bardzo dużo miejsca do siedzenia, tak jak widzicie. A tutaj Emilia. Cześć, Emi! Dużo miejsca dla dzieciaków do zabawy. I tam jest jeszcze zrobiona taka restauracja. Na początku to jest tak jak wiecie, soft opening, tu jeszcze nie ma wszystkiego gotowego, ale ogólnie jest naprawdę super. Bardzo ładnie to wygląda. Jest spory parking, co też mi się bardzo podoba. No i z tego co wiem, to wygląda to rewelacyjnie. Ja niestety mam kontuzję mojej nogi i dzisiaj nie jestem w stanie grać, ale może następnym razem. No a jak tam sobie zobaczycie, po drugiej stronie kortu gra akurat Christine. Tak, gdzieś tam sobie ciupie. 4 korty, bardzo ładne, bardzo ładnie zrobione to wizualnie, kolorystycznie. Naprawdę mega mi się podoba. Ale to nie wszystko, słuchajcie, bo ten z tych kortów to jest jeden z droższych tutaj w naszej okolicy, bo tutaj wynajęcie kortu na godzinę kosztuje 500 peso. No to widzicie, ile to jest na polskie złote. I to jest oczywiście za kort, to nie jest za osobę i to jest, uważam, to jest bardzo drogo. To znaczy bardzo drogo, jeżeli chodzi o stawki filipińskie, bo połowa tych kortów, które możecie w Dumaguete wynająć, jest praktycznie w połowie tej ceny. Natomiast tutaj, tak jak widzicie, jest zadaszenie zrobione, czyli można grać przez cały dzień, nawet jeżeli jest bardzo słoneczna pogoda, nawet jeżeli pada, tak samo można grać, można zasłonić te całe rolety. No ogólnie jest bardzo fajnie to zrobione i przemyślane. Teraz to, co widzicie tutaj, przez pierwszy tydzień jest zrobione coś takiego jakby open court, czyli otwarty kort. Już Wam wytłumaczę, o co chodzi. Rejestrujecie się na stronie i nie płacicie 500 peso za godzinę grania czy za wynajęcie kortu, tylko tak jakby zapisujecie się do grupy, która będzie grała na tym korcie od godziny, akurat Krystyna się zapisała z koleżankami od godziny 4 do godziny 8. Czyli w tych godzinach możesz grać na tym korcie i maksymalnie może się zapisać 12 osób. Chodzi o to, żeby grać deblami z jakimiś nowymi osobami i po prostu się mieszać cały czas i grać sobie wspólnie i fajnie. <laughs> Właśnie skończyła. You win? No, you lose, okej. No i żeby grać z tymi osobami, więc tak naprawdę nigdy nie będziecie wiedzieć, z kim gracie, ale osoby są mniej więcej na tym samym poziomie. I za takie zapisanie się płacicie około 100 peso, czyli stosunkowo mało pieniędzy i możecie grać przez 4 godziny. Oczywiście nie cały czas, no bo jeżeli przyjdzie te 12 osób na te 4 godziny, no to trzeba się po prostu mieszać. I nie wiem dlaczego, ale to akurat na Filipinach jest bardzo popularne i bardzo dużo osób z takiej właśnie opcji, takiego otwartego kortu korzysta.
Jako ciekawostkę mogę Wam również powiedzieć to, że nawet w social mediach tutaj ogólnych naszych Dumaguete i tak powiedzmy związanych z naszym rejonem zostało ogłoszone, że Dumaguete zostało w ogóle stolicą pickleballa w naszym rejonie, znaczy w ogóle na Filipinach. Ze względu na to, że podobno ponad 50 kortów w naszym rejonie, tutaj na południu wyspy się już otworzyło. 50 miejsc. I słuchajcie, i te miejsca wszystkie są naprawdę zarezerwowane. Nie wiem, co się dzieje na Filipinach, nie wiem, co się dzieje w Dumaguete, ale tutaj po prostu wszyscy dosłownie w to grają i wszyscy tylko i wyłącznie o tym mówią. No jest ogólnie ogromny szał, dlatego zastanawiam się, czy w Polsce to tak samo jest tak bardzo popularne. No a jeżeli byście chcieli wiedzieć, jak w Polsce w to można zagrać, to słuchajcie, tak samo jest grupa na Facebooku. Tutaj Wam podaję linka i w opisie tego filmiku. Tam możecie się zgłosić, napisać, bo ten sport w Polsce się tak samo, mówię, rozwija i tam są osoby, które już grają i możecie znaleźć kogoś fajnego, kto z wami na przykład sobie zagra w waszej miejscowości.
How to fly, who am I? All the questions in mind. How to cry, who and why? All the questions in my mind. Oh, how to fly.
Tutaj, słuchajcie, kończą się korty. Tutaj jest parking, ale widzę, że ktoś mnie już chyba zostawił tutaj. O, nieładnie, nieładnie. O, może da mi się, no chyba mi się uda jakoś wjechać, ale to nie o tym. A tutaj zobaczcie, jest boisko do piłki nożnej. I tutaj rodzice przyjechali tak samo i dzieciaki ciupią w piłkę nożną. Pierwszy raz widzę tyle dzieciaków grających w piłkę nożną. Co, no, poprawia mi to humor. I to młodych dzieciaków. Czy jednak piłka nożna też się rozwija na Filipinach? Może nie tak bardzo jak inne sporty, ale grają. Z tego, co też się orientuję, to tutaj właściciel chce jeszcze dobudować kolejne korty, ale te już chyba podobno mają być otwarte, chociaż może jeżeli się okaże, że ta inwestycja przynosi ogromne pieniądze, to pewnie może tutaj też zrobi kolejną taką halę, bo to wygląda mniej więcej tak samo jak tamta, chyba tylko ta jest troszeczkę może mniejsza. No ale też wygląda nieźle. No, ogromny kompleks, naprawdę ogromny kompleks. Christine, how is the court here?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze? It's nice because it's very flat, yeah?
Flat, yeah.
Yeah, and it's brand new. Everything is brand new. They opened already 3 days ago or something?
Wednesday. Yeah, 3 days ago.
Wednesday. Yeah.
Today is Saturday, right?
Saturday, yeah. No, w tym tygodniu, słuchajcie, zostało otwarte, tak jak mówię. Wszystko świeże, nówka, sztuka. I fajna jest pogoda, bo nie jest tak bardzo gorąco. And it's also not so hot, yeah?
Because it's afternoon. I think 12 to 4 is very hot.
Yeah. Possible. Yeah, it's possible. But today it's actually very cloudy. And you win some games?
Not yet.
Not yet? <laughs> Okay.
Nie chcesz piwo?
Nie.
No to chodź, chodź.
Nie chcę piwo.
Idziemy do restauracji zobaczyć, bo tutaj Emilia sobie wymyśliła, że coś. No, mały piesek. Ale fajny rowerek. No, o czekaj, pomogę ci, kochanie. O, klimatyzacja. Thank you. Restauracja naprawdę fajna, zrobiona w takim starodawnym stylu. O, i słuchajcie, takie radyjko, co jeszcze chyba gdzieś u mnie w domu u rodziców na strychu stoi. Zobaczcie. Niezłe. Fajnie to wygląda. I takie stare meble. Można by jeszcze odrestaurować. Nie wiem, co tutaj było wcześniej. Czy coś tutaj w ogóle było, ale zostało zrobione naprawdę tak fajnie ze smakiem. Podoba mi się taki starodawny styl. Co to masz, Emi?
Ból.
Dobre?
Tak.
Bardzo dobre. Dziewczyny zamówiły oczywiście jedzenie tutaj.
I czekoladę tam jest.
Co jest?
Czekoladę.
Czekolada?
Tak.
No, dziewczyny zamówiły budbuda dla Emilii. No i tutaj jeszcze jakieś jedzenie z ryżem. Tutaj Rose też jadła. A oni jeszcze dalej grają, dalej grają. Ale naprawdę fajnie się przyjemnie dzisiaj siedzi, bo nie jest gorąco. Nie padał deszcz, co też jest bardzo ważne. No dobra, ale to na chwilkę. No i Emilia poleciała na trampolinę. Także naprawdę bardzo przyjemne miejsce dla dzieci nawet. I naprawdę mamy, słuchajcie, bardzo przyjemnie, miło spędzony czas. Pomimo tego, że jest sobota po południu, że wszyscy wychodzą imprezować i się bawić. I my pewnie też powinniśmy, bo właśnie rozmawiałem z Krystyną, z koleżankami, czy my już tacy starzy jesteśmy, że my nie imprezujemy? No chyba wolimy aktywnie spędzać czas, co jest dziwne. Naprawdę, bo ostatnie wszystkie weekendy to bardziej aktywnie spędzamy, a nie idziemy gdzieś imprezować. Chociaż jutro wybieramy się na koncert, bo będzie grał jakiś zespół, taki artysta, którego pewnie 20 lat temu znaliście i był popularny, no ale będzie grał w Dumaguete. Z tego też postaram się jakąś taką małą relację zrobić, żeby było wiadomo, co tak robiliśmy, jak takie koncerty na Filipinach wyglądają my u nas w Dumaguete, ale to będzie dopiero jutro. A teraz muszę oglądać, co tam Emilia robi, bo ona skacze z jakąś koleżanką na trampolinie i ta trampolina akurat nie ma tego zabezpieczenia naokoło.
Wanna go somewhere, someplace not on earth. Can't find myself down there. Need to fly like the birds. To run away, to run away.
To run away. To run away. To run away, to run away. How to fly.
Krystynie jeszcze gra ostatni mecz, a Emilia dalej sobie jeszcze skacze na trampolinie, ale to już będzie, słuchajcie, koniec tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobało to miejsce, że pokazaliśmy coś nowego. Jeżeli oczywiście chcecie zobaczyć więcej, to tutaj macie dwa filmiki do naszego kanału, gdzie możecie dowiedzieć się więcej na temat Filipin. A jeżeli chcecie, to zachęcam Was do subskrypcji, do komentowania tego filmiku. No i pozdrawiam oczywiście serdecznie, no i do zobaczenia za kilka dni. Pa!